Co pakuję do szpitala na mój pierwszy poród? Zacznijmy sobie od rzeczy dla mnie. I tutaj mamy wyprawkę kibelkową, czyli nakładki oraz mokry papier, mus z suszonej śliwki i suszone śliwki, kto wie, ten wie, oraz pianka Ginexit i buteleczka poporodowa. Na wszelki wypadek biorę też papier i podkłady, ale wiem, że one w apartamentach będą. Dalej mamy wyprawkę laktacyjną, czyli laktator i kompresy z Multimam. Poleciła mi je kuzynka, która niedawno urodziła, a także lanolinę i wkładki laktacyjne. Swoją drogą ja nie wiem, dlaczego wszyscy pakują to w woreczki z Ikei, skoro tutaj praktycznie nic nie widać przez te nadruki. Wszystko muszę podpisywać. Rzeczy dla mnie zabieram w takim organizerze i tutaj jest koszula, piżama, spodnie plus góra, trzy pary ciepłych skarpetek, biustonosz do karmienia i coś mega ważnego, czyli czysty woreczek na brudne ubrania. Dalej wyprawka połogowa, czyli majtki z siateczki, podkłady bez folii, podkłady z folią, podpaski oraz takie ręczniczki jednorazowe i tak zwany folder inny, czyli gumka do włosów, którą sama uszyłam, opaska na oczy, bo ja muszę mieć ciemno jak śpię, dwie pary zatyczek do uszu i długopis, bo podobno się przydaje. A jeżeli chodzi o rzeczy dla dziecka, to zabieram taki kocyk, paczkę pieluszek jedynek, miseczkę na wodę oraz płatki bawełniane, maść do pupy oraz sól fizjologiczną, mokre chusteczki oraz zestawy ubranek w podpisanych woreczkach strunowych. Tutaj mam dwa pajacyki i pieluszkę tetrową, a tutaj mam body, pajacyki, niedrapki, skarpetki i czapkę bonetkę. Dodatkowo planuję zabrać jeszcze butelkę i smoczek, ale muszę je jeszcze wyparzyć. No i do tego zestawu dojdzie też kosmetyczka, ale jeszcze jej nie mam spakowanej oraz jakieś przekąski, ale też spakuję je później, dlatego że nie jem słodyczy, więc nie chcę się kusić. Dajcie koniecznie znać, czy nie zapomniałam o czymś ważnym, bo mam wrażenie, że czegoś tu brakuje. A jeżeli chcecie zobaczyć cały film z pakowania torby do porodu i torby na oddział poporodowy, to zapraszam na mój kanał, jest tam już cały film.